Witam wszystkich, tutaj Pawcio osiem osiem jeden w kolejnym osiem osiem jeden w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Terraria. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bitwą z nowym bossem dodanym w tej, w tym jakże efektywnym patchu, jakim jest e, e, bliźnięta. No, taką hard, bardziej hardkorową wersją z Eye of Chichu, czy tam, jak ona tam się na, powinno tam mówić. Słyszałem, że to jakoś inaczej jest, ale jednakowoż tutaj mam arenę stworzoną specjalnie do walki z tym. Moje przedmioty to jest adamantowy set oraz y, taki przedmiot, który skraca y, długość używania potionów, anielskie skrzydła, buty rakietowe, y, balon w, w, balon w, w chmurka w balonie i taki, taki cross nekle, który sprawia, że d-, mamy, przedłuża czas po dostaniu obrażenia. Widzicie? Okej. To już jest moje chyba piąte albo szóste podejście do tego bossa, więc już jestem, możecie przewidzieć, jaki mam humor. Mhm. Mam nie za dobry. No właśnie, będę naparzał głównie z mi-, mini sharka. Y, z mini sharka, z mega sharka. A ja się jeszcze przeteleportowałem w głupi sposób. Tutaj to, ten budynek, który widzicie, op-, omówię w, w późniejszych odcinkach. A mi strasznie coś komputer laguje. Dobra. Jeszcze szybko bufa. Dawaj. No dawaj, giń. Jak widzicie, nasze bliźniaczki składają się na dwa potwory, na dwa oczka. Pierwszy jest to takie coś, które rzuca takimi krus coś tam. A drugi jest to taki drugie oczko, które miota laserem. Ja dwuznacznie bardziej bi-, wolę bitkę z tym. Ja dwuznacznie nie lubię tego oka, poza tym każdy z tego co widzę bije się w pierwszy z tym okiem tym, więc ja nie będę inny i też będę się bił z tym bossem jako pierwszy.
Obydwa, obydwa oczka mają dwie formy. Jedna jest bardziej wkurzająca forma, druga mniej. O, to jest właśnie ta druga forma, gdzie zwiększana jest i defensywa, i ofensywa. No, a ja się... No, ja jestem zaopatrzony w Iron Skin Potion, w reger- potion regeneracji oraz w zupkę. Jak widzicie, miałem szczęście, ponieważ gwiazdka uderzyła całkiem mocno w mojego przeciwnika. A ty byś mógł w końcu już zdechnąć. Mam nadzieję, że mi wystarczy amunicji. Naparzam, y, naparzam, biję głównie z, kor-, y, z zaklętych strzał, y, zaklętej amunicji, lecz mam także Crystal Bullet oraz, z, oraz Shiny Bullet. No. No giń.
Jest już jedno oczko pokonane. A mi się zaczyna powoli amunicja kończyć. Okej, okej. To oko chyba jest łatwiejsze dwuznacznie. No widzicie, jak widzicie, umiarkowanie na nas szarżuje oraz głównie to, co strzela laserem. A jeśli używacie tego, tej sztuczki co ja, to... O, teraz druga forma. Ta bardziej wkurzająca, czyli strzelam, czyli la-, z laserem, ale ponieważ ja używam tego bu-, błędu, więc laser mnie nie rusza. Hurra. No, najgorszy jego atak, to najbardziej wkurzające, czyli wku-, się wkurza i naparza w nas laserem ile wlezie. A ja powolutku sobie radząc, obstrzeliwuję go. Dawaj, dawaj. <laughs> Bardzo dziękuję Dodo, takiemu użytkownikowi, on jakoś inaczej się nazywa, ale ogólnie mówi na siebie Dodo. Za pok-, za pomysł, za to, że pokazał, jak można się z nim bić, a dzięki temu ja mogę w moim let's playu to wykorzystać. No. Ostatecznie, jeśli mi się amunicja w Mega Sharku skończy, to zacznę używać tego Dao Puff, który można stworzyć z mumii. Dark Mummy i Light Mummy wypada taki przedmiot i z, właśnie z tego przedmiotu tworzymy nie, naj-, niezbędne do stwo-, do tego bossa przedmioty. Oraz jeszcze potrzebujemy bodajże... No tu patrzę, że mam jeszcze ten, jeszcze mam Crystal Bullety. Wiecie co? Wolę jednak tak, one się jeszcze rozpadają, a to sprawia, że mamy jeszcze dodatkowy damage. Dogiń w końcu.
Jak widzicie, jeśli używacie tej taktyki i pokonacie tego złego zielonego, to ten jest prosty. Hurra! No. I to już. Dostaliśmy dwadzieścia dwie dusze slajd, które wykorzystam w dobrym celu, żeby stworzyć pewien przedmiot. Bo ja wiecie lub nie, już z bliźniak, wierzcie mi lub nie, już z bliźniakiem bawiłem się na multi, więc nie mam potrzeby tworzenia, więc już praktycznie większość rzeczy, które mam, mam już, które można z niego stworzyć, mam. Te, które mogę, mam w zasięgu, a teraz pokażę, co można stworzyć. Crafting. I to jest tak. Po pierwsze, hełmy tworzy się z niego. Po drugie, yy, Handmax, potrzebujemy pięć. Hallowed, yy, kuszę, najlepszą kuszę, harpę, belt i rainbow. Różdżka tęczy. Ja właśnie pokażę, jak stworzyć. Ja właśnie po... Wysłów się, Paweł. Mam na zamiarze stworzenia właśnie ten dzwonek, gdyż ponieważ i dlatego, że jest to bardzo, ale to bardzo fajny przedmiot. O. Okej. Normalnie gra mi tak nie, nie laguje, tylko jak nagrywam coś takie mam problemy. O. Jest to to. I widzicie, mamy za sobą takiego fajnego świetlika, który naprawdę dobrze świeci. Mam nadzieję, to było już koniec w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Pawcio osiem osiem jeden was żegna. Na razie.